Tak, jeśli chodzi o obsadę wyścigów nominowanych, tutaj była taka duża dyskusja w drużynie Fogo Unii Leszno, między innymi Piotra Pawlickiego z Nikim Pedersenem. Panowie opowiadali sobie, jak będą chcieli pojechać w tym 14. wyścigu. No, padły takie fajne słowa. Piotr zapytał Nikiego, ale czy na pewno pojedziemy drużynowo, na co Niki odpowiedział, jesteśmy drużyną, przecież jedziemy po jeden cel, a zatem zobaczymy, jak ten 14. wyścig będzie rozegrany. Adam Skórnicki stoi obok mnie, mówi, jeszcze poczekajmy, jeszcze poczekajmy, jeszcze chwileczkę. No zatem czekamy i zobaczmy, co się wydarzy w wyścigu 14, no i później 15. Teraz nasi komentatorzy.
Piotr Pawlicki, Nicki Pedersen, Tomasz Jędrzejak, Mikael Jepsen Jensen. Nicki Pedersen przed szansą zapewnienia sobie przyklepania już na 1000% pierwszego Mistrzostwa Polski.
Już mu nikt nie będzie nigdy wypominał, prawda?
Wypominał. Niki, ja to cię tak nie chcę do końca w drużynie, bo to z tobą to nigdy nie ma mistrzostwa. Proszę bardzo, 2015, Leszno zrobione.
Tak jest.
Jeszcze musimy poczekać, jeszcze wiemy, że uczestniczymy w widowisku sportowym, które może napisać niewyobrażalne scenariusze i moglibyśmy przytaczać historię z nie tak dawnych sezonów nawet żużlowej ligi w Polsce. A zatem oddajmy głos bohaterom tego widowiska. Adam Skórnicki jeszcze z włosami, jeszcze z bujną czupryną na głowie, ale jutro może wyglądać zupełnie inaczej. To jest ciekawa historia, pewnie będzie jeszcze okazja, żeby o niej pomówić. Będzie okazja, jeśli Pedersen i Pawlicki zrobią teraz swoją robotę, swoją pracę. Oni na torach pierwszym i trzecim, Pawlicki w kasku czerwonym, Pedersen w niebieskim, Tomasz Jędrzejak między nimi w żółtym i Mikael Jepsen Jensen w białym pod taśmą. Na stojąco publiczność na stadionie Alfreda Smoczyka obserwuje ten wyścig, aparaty w górze. Wszyscy chcą zapamiętać tę chwilę, wszyscy wiedzą i liczą na to, że za chwilę rozstrzygnie się temat złotego medalu 14 dla leszczyńskich byków. Wiele na to wskazuje po takim starcie Nikity i Petera. Piotr Pawlicki kask czerwony, Nicki Pedersen niebieski i smok sieje tutaj fantastycznym, entuzjastycznym ogniem, ale walka w tym biegu jest ostra, jest finałowa, jest fantastyczna. Jepsen Jensen po raz kolejny dzisiaj psztyczka w nos daje swojemu utytułowanemu rodakowi Nikiemu Pedersenowi na czwartym miejscu Tomasz Jędrzejak, ale i tak po 4 punkty jadą byki po złoto, po 14. tytuł najlepszej drużyny, najmocniejszej żużlowej ligi świata. A Jepsen Jensen tutaj szaleje, a Jepsen Jensen chce zepsuć tę dziką radość, chce, żeby ona nie była spowodowana biegowym zwycięstwem, żeby ona była troszeczkę przytłumiona i pięknie, i chwała, i brawa mu za to, bo na tym polega sport. Wygrywają ten wyścig Nicki Pedersen i Piotr Pawlicki, miejsca pierwsze i trzecie, rozdziela ich Jepsen Jensen.
Czwarty Tomasz Jędrzejak i teraz na Smoczyku euforia jest już kompletna. 4-2 gospodarze. Unia Leszno mistrzem Polski.
I kto przypieczętował ten złoty medal?
Peter i Niki, Niki i Peter.
Nicki Pedersen. Tu nie było jazdy drużynowej, tu nie mogło być jazdy drużynowej. Tu tak jest, wielokrotnie ona jest potrzebna i wskazana, ale nie tym razem.
Nie ten moment.
Tu ten, który wygrywa start, tu ten, który jest wielki, czuje się mocny, tu ten musi dowieść te punkty, które są w tym momencie potrzebne. No i zrobił to ten, na którego przecież wielokrotnie nawet miejscowi kibice narzekali, nie do końca byli zadowoleni. Koledzy z drużyny nie do końca byli zadowoleni. Więc to też jest symboliczny moment, symboliczna chwila, gdzie Nicki Pedersen kłania się leszczyńskim kibicom.
Proszę, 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 Niki, dziękuję. On ten sezon osobiście uważa za kiepski, delikatnie mówiąc, bo on marzył o tytule mistrza świata. Ale proszę mi wierzyć, że w tych warunkach Niki czuje się doskonale, bo on uwielbia być podziwiany, bo jak 20 tysięcy kibiców patrzy na niego, bije mu brawo i jest wdzięczna za to, że przywiózł tak naprawdę formalnie złoto. To Niki to kocha, to Niki to uwielbia, to Niki się pławi w tym uwielbieniu dla siebie samego, bo taki jest Nicki Pedersen.
Myślę, że mocno odetchnie i mocno też pomoże mu to w tym, żeby być jeszcze lepszym, jeszcze bardziej pewnym siebie, bo on oczywiście udaje zimnego, twardego chłopa, ale ten brak tytułu w Polsce to też na pewno siedziało mu gdzieś głęboko w głowie i przeszkadzało w tym, żeby być spełnionym.
On też, to co on uwielbia i nawet mówi w wywiadach dla duńskiej telewizji, co było w półfinale, jeśli chodzi o trybuny na Smoczyku. On kocha pełne trybuny, to go niesamowicie nastraja, nakręca, po to jedzie. On się teraz szczerze cieszy, proszę mi wierzyć.